Cześć wam czołem, witajcie moi drodzy. Cześć, z tej strony Moskit. Witajcie po dłuższej przerwie. Miałem ostatnio takie, można by powiedzieć, gorsze dni. Znaczy gorsze pod względem weny, żeby coś nagrywać bądź coś streamować, więc postanowiłem sobie zrobić kilka dni takiego, powiedzmy, że względnego wolnego. Jednakże obiecałem wam, jeżeli oczywiście uważnie słuchacie streamów i materiałów ze streamów na YouTubie, to obiecałem wam, że pokażę zwycięską pracę. I oto jest zwycięska praca. Jest to pojazd The Glory autorstwa Szymzo, który właśnie tym pojazdem zagwarantował sobie główną wygraną, czyli Euro Truck Simulator 2, które zostało fundowane przez CDP.pl, taka firma dystrybuująca gry w Polsce i ogólnie przez platformę cyfrową między innymi, a także w pudełkach też się zdarzyło, czyli dawny CD Projekt. Dlaczego w sumie tak naprawdę ten projekt według mnie wygrał? No bo jest po prostu prosty, a jednak złożony. To znaczy po pierwsze, no sami widzicie, jest to proste pudło z czymś na górze i z silnikami z tyłu. Dokładnie rzecz biorąc, tutaj z tyłu macie dwa silniki, które pchają nas do przodu, więc nie jest to nic wymyślnego, jakby nie patrzeć, aczkolwiek jest to bardzo fajny pomysł i dzięki temu mamy jakiś, powiedzmy, jakiś silnik, jakiś napęd, w miarę sensowny oprócz samych kółek, możemy się poruszać. Dodatkowo mamy genialną wieżyczkę. Pyk. O, widzicie sami, jak ładnie się wieżyczka wynurza. Mamy wieżyczkę i do tego ta wieżyczka ma zmienny kąt nachylenia oraz, no to jest w sumie oczywiste, może się obracać, zaraz spróbuję obrócić ją. Tak, może się obracać, postaram się to bardziej pokazać. Może się obracać w jedną lub drugą stronę, może zmieniać kąt nachylenia, choć to jest troszeczkę trudniejsza sprawa, ale też da radę zmieniać kąt nachylenia. Można tak samo, co my tu mamy? Można tak samo zmieniać ten, może nie tyle kąt nachylenia, to po prostu rozsunięcie, rozstawienie elementu z rakietami, który się robi tak, bo tutaj mam całą instrukcję, postaram się tą instrukcję jakoś wkleić, bo jest naprawdę też przy okazji nie to, że świetnie zaprojektowany, można powiedzieć, że pojazd, statek wojenny, to tego <laughs> jeszcze ma świetnie zaprojektowaną instrukcję. Po prostu Szymzo odwalił kawał dobrej roboty przy projektowaniu pojazdu, jak i projektowaniu instrukcji do niego i po prostu tu się należą dla niego chociażby z tego powodu olbrzymie gratulacje i pochwały. Mamy też tryb wodny, który odpalamy dwójką. Ciekawi mnie, na czym on polega. Cisnąłem dwa i nic się specjalnie chyba nie stało. Zaraz, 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 coś tu się dzieje.
Coś się dzieje, jak dwójkę odpalę, tylko nie wiem co. Aha, odpalamy te silniczki po prostu te. A, dobra. Myślałem, że wciśniemy dwójkę, to coś się działo. Już po prostu nie pamiętam, bo nagrywałem to ile? Tydzień, 2 tygodnie temu i mi się troszeczkę zapomniało. No, ale no, w sumie te silniki mogą służyć zarówno do jeżdżenia po lądzie, jak i po prostu się rozpędzania na wodzie. No, w sumie zresztą to zrobimy. Rozpędźmy się troszeczkę i wjedźmy do wody. Tylko mamy także w tym pojeździe rakiety pod szóstką i siódemką. Mam nadzieję, że mi się kółka nie rozdupcą. No i zepsuliśmy. Zepsuliśmy pojazd. No, cholera jasna. No trudno, nie pokażę wam, jak pływa, ale mogę zademonstrować, jak strzela, więc pod szóstką, siódemką mamy rakiety, więc wciskam szóstkę. Jep! Siódemkę. Jep! Po prostu coś cudownego. Otwieranie bagażnika. Oj, to jest też coś po prostu przepięknego. <laughs> Te tłoki, które zostały dodane w jednym z ostatnich któreś tam ostatniej aktualizacji Dumped Robotics są po prostu też genialną rzeczą. Możemy tą rakietę dużą odpalić też osobnym klawiszem, nie musimy bawić się w, nie wiem, w kombinowanie z fazami, w ustawienie ich po kolei, żeby to wszystko dobrze strzelało, działało. Nie, po prostu tutaj tak to ładnie, ładnie tym działamy. Mamy nawet celownik. O, tylko coś się nie odpaliło. Zaraz, wyłączenie celownika. Jak było włączenie celownika, bo nie widzę tego. A, celownik jest pod dziewiątką, przepraszam, tak. No już teraz wam nie pokażę tego, podejrzewam. Chyba że tutaj jest jakiś... Chyba że jakieś działka są. A są nawet działka, tak. No, czego ten pojazd nie ma? Potrafi pływać, jeździć. No ma te kółka, które się psują, ale to już trudno. Bywa i tak. Można w nim ładnie celować. No kurde, mówię, czego ten pojazd nie ma? Ma po prostu dosłownie wszystko. Sterowanie ewentualnie bym leciutko tylko poprawił, bo nie jest idealne, jednakże dużo mu do ideału nie brakuje. Strzał. Czy uda nam się trafić? No, troszeczkę za wysoko, więc teraz powinniśmy trafić, podejrzewam. I zabrakło minimalnie, więc odrobinę niżej, lekko w prawo. Powinno trafić, podejrzewam. Tak, piękny strzał w antenę radarową. I co tu jeszcze mamy? No, musimy powoli nim jeździć, czego oczywiście nie zrobiłem, żeby nie zepsuć kółek, trzeba po prostu powoli zjeżdżać z tego pasa startowego. No i według was, czyli według was widzów, tych, co byli obecni wtedy na czacie, ten projekt zasłużył na wasze wyróżnienie, na wasze słowa otuchy, pochwały, czegokolwiek tylko sobie życzycie. Ja go jeszcze raz odpalę, zresetuję. Wjedziemy sobie nim do wody. Według was on zasługuje. Według mnie też jest to naprawdę dobry projekt. Miałem kilku faworytów, ale podejrzewam, że ten był chyba jednym z takich największych. Tylko nie chcę teraz dawać, bo to było już jakiś czas temu. Jednak naprawdę jest to dobry projekt. I mam nadzieję, że jak będzie następna edycja Wojennych Wizji Widzów, dostanę takich prac także co najmniej kilka. No nie obraziłbym się na to tak bardzo dopracowanych. Oczywiście wiem, że były problemy. Niestety ta edycja Wojennych Wizji Widzów wiązała się z kilkoma problemami. Po pierwsze były problemy z komputerem. Stream coś dziwnie działał, kerbale dziwnie działały, zawieszały się, zwalniały, ładowały po prostu całe wieki, za co was serdecznie nie zapraszam, tylko przepraszam. Za co was serdecznie zapraszam, no ale no starałem się zrobić co mogę, a nie chciałem też tego wszystkiego jakoś strasznie przedłużać ponownym resetowaniem gry co 5 minut. I no trochę wyszło jak wyszło, tak? Nie wyszło idealnie, brakowało do ideału. Następnym razem jeszcze raz postaram się potestować te wszystkie modyfikacje, które zaproponuję dla was, aby to wszystko lepiej z sobą współgrało. Jeszcze muszę zobaczyć, co tak naprawdę z tym poszło nie tak, bo w tym momencie mam odpaloną dokładnie tą samą instalację i wszystko działa ok. Wgrało się dosłownie w pół minuty, może minutę. Projekt tak samo wgrał się dosłownie w chwilę, moment i wszystko działa ok. Nie mam zielonego pojęcia, z czego to wynika. Będę musiał coś pomyśleć jeszcze o, prawdopodobnie jeszcze coś o jakimś upgrade'zie kompa, o czym już zresztą od jakiegoś czasu myślę. Niestety, no nie jest to prosta sprawa, po prostu na hajsie nie śpię. A hajs się nie zgadza. <laughs> Troszeczkę może zwolnijmy, podejrzewam, że to nie byłby zły pomysł. Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Czy mamy? No niestety mamy widok z kokpitu. Aj, się zepsuło i jedno kółko, goddammit. Ech, no a to w sumie co? Jedno kółko, cztery kółka. <laughs> Zobaczymy, czy uda nam się to jeszcze dowieść tam do wody. Chyba się nie uda. Syf. <laughs> Dobra, to teraz może przeskoczmy <laughs> kilka minut do przodu.
Okej, nareszcie udało nam się podjechać. Miałem malutkie tycie pycie problemy z tym <laughs> dojazdem, uwierzcie mi. <laughs> Troszeczkę czasami przekombinowałem, chyba to jest chyba trzecia próba, trzecie podejście po tym, jak przeskoczyłem materiał. I hamuj, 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 hamuj! Dobra, w sumie żyjemy. Poszło tak tragicznie, jak myślałem. Odpalmy silniki. Kółeczka się zepsuły, więc już nie ma dla nas powrotu. Ale dobra, płyniemy. Uff, dobra, dobra. The Glory w końcu płynie. Uff, uff, uff. Co ja chciałem wam powiedzieć? Jakie ja mam w sumie tak naprawdę zażalenia do tego projektu? Po pierwsze, z tego co mi się wydaje, Kerbal nie może stąd wyjść. Zaraz spróbujemy wyjść Kerbalem. Nie hu, hu, nie ma po prostu takiej opcji. Kerbal po prostu stąd nie wyjdzie, ani jeden, ani drugi, co jest sporym niedopatrzeniem według mnie. Choć fakt faktem jest to pojazd pancerny, więc można tu w jakiś tam sposób to wybaczyć. Po drugie, za mała ilość kółek. 8 kółek na tak duży, tak wielki pojazd. Przydałoby się ich więcej, z tego względu, że po prostu one bardzo łatwo się psują, a gdy mamy mało kółek, a one się łatwo psują, no to daleko raczej nie zajedziemy na tych kółkach, co jest sporym problemem. Co dalej? No, ta ramię silnika jest spoko, choć nie jestem do końca pewien, po co ono jest. Mogłoby ewentualnie służyć jako takie ramię do rozminowywania, ale to też tak średnio byłoby przydatne, ale zawsze jest to jakieś uzasadnienie. No i sam projekt jest bardzo prosty, ale jak najbardziej praktyczny, więc jak już mówiłem po raz któryś, jak już mówię już po raz któryś, The Glory od Szymza naprawdę zasługuje na, przynajmniej tak mi się wydaje, na pierwsze miejsce, pierwszą nagrodę. Więc na koniec wysuńmy działko. Wysuńmy działko i spróbujmy z niego oddać strzał. Rozsuńmy rakiety. Pyk. Bardzo ładnie. Przyłączmy się w tryb. Co ja zrobiłem? Wcisnąłem ósemkę, a pod ósemką jest... Aha. Jest problem, bo wystrzeliłem tą dużą rakietę z tyłu i teraz nie jestem do końca pewien, co się stanie. Otwórzmy bagażnik. <laughs> Ojej, to będzie hardcore. Tak, ta rakieta teraz cały czas leci, co ciekawe. Ciekawa sprawa. <laughs> Troszeczkę skopaliśmy, znaczy ja skopałem, ale co ciekawe, ta rakieta nadal się trzyma. No to jakiś dziwny po prostu bug, co tu dużo mówić. Bum, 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 bum. To, co wszystkie moskity lubią najbardziej, czyli boomowanie. Jak ja uwielbiam te różne wybuchy, strzały, rakiety, eksplozje. Normalnie na mnie to działa, moi drodzy. Cóż wam mogę powiedzieć, no.
Dzięki wszystkim za uwagę. To jest projekt, który wygrał drugą edycję Wojennych Wizji Widzów. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, to zachowajcie je na razie dla siebie. Na oficjalną zapowiedź trzeciej edycji musicie poczekać. Podejrzewam jeszcze tak z tydzień do dwóch. Coś koło tego. Postaram się to wszystko jakoś ogarnąć i zrobić, żeby to miało wszystko ład, skład, ręce i nogi. Nie żeby wszystko było takie rozdupcone bez ładu i składu. Ach, i mam nadzieję, że najbliższe kilka dni zaowocuje w materiałach na tubie, a nie na Twitchu, bo potrzebuję zrobić sobie taką maluśką, dosłownie maluśką przerwę od Twitcha i chciałem po prostu troszeczkę ponagrywać sobie coś na YouTube'a, bo po prostu mam taką ochotę bardziej robić coś na tubę, aniżeli co tu się dzieje, aniżeli streamować, a może i streamować i coś robić na tubę. Pożyjemy, zobaczymy. Moi drodzy, właśnie robimy, nie wiem, korkociąg, obrót, piruet, jak zwał, tak zwał. Ja nic nie ruszam, ja mam rączki przy sobie, moi drodzy. Ech, ja byłem Moskit, trzymajcie się, do następnego zobaczenia. Pa, pa.